Gram młodego, zagubionego chłopaka, uzależnionego od narkotyków, który w najmniej oczekiwanym momencie znalazł miłość, która niestety jest również miłością jego ojca, co spowodowało, że musi on sprostać z wielkim moralnym właśnie dramatem. Wiele moralnych decyzji musi podjąć, bardzo dojrzeć i no jest to dramat. No.
A podoba ci się ta postać? Polubiłeś w ogóle <laughs> ją?
Tak, no każdą postać trzeba nie tyle polubić, co nawet pokochać i być bardzo bliskim i wręcz no, stać się nią, stworzyć ją, więc jakby trudno, żebym jej nie pokochał, trudno, żeby nie stała się ona, nie przeniknęła trochę w moje życie prywatne. Zacząłem trochę ubierać się jak Piotrek w pewnym momencie. Tak, miałem taką bardziej skaterską stylówę.
Czyli raczej na luzaka.
Teraz jestem bardziej sobą takim, ja lubię elegancko się ubrać,
Właśnie tak mi się bardziej kojarzysz, że ja cię tutaj widzę, wiesz.
a Piotrek jest takim luźnym skejcikiem, słuchającym rapu, więc tak, na jakiś czas trochę się może przeniknął do mojego życia albo przenikał.